A tu? Poczytamy horoskop, zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Bliźnięta. Ty. Akwizytor. Ja pierdolę.
Mamo. Mamo, znalazłem cię w internecie. Powiem, bardzo przez te wszystkie lata niby polubiłem taniec, dużo pracy w siebie włożyłem, żeby być, nie wiem, porządnym człowiekiem. Choć nie było proste dla mnie, bo brakowało mi bardzo ciebie. Widzisz, mam swoje rzeczy, samodzielny jestem, no ale troszeczkę mi się jakoś tak trochę ciężej zrobiło.
No jak? Zamykam drzwi i chuj, niech odchodzi. No co, po co mi to?
No ale własne dziecko pani przecież...
No skąd ja wiem, czy to jest moje?
No jest... Pan jest dzieckiem Baśki?
Tak, to jest moja mama. Kiedyś jak byłem mały, mama mi w tramwaju zostawiła, zgubiła.
Jak ty mnie znalazłeś?
O, powiem, jak to znalazłem. No to jest dosyć długa historia.
Jaka długa? Weszłeś i zobaczyłeś, tak?
Nie, powiem tak, to był czysty przypadek, gdzie kiedyś tam w internecie mi koleżanka mówiła, jednak żeby poznać tą mamę, nie wiem, nawet jeżeli byśmy razem nie mieszkali na dłużej, prawda, ale no wyszło jak wyszło, no w tej chwili. Była super, pracowałem tam prawie 2 lata.
Idzie się zesrać, kurwa. Naprawdę.
Ale tylko jedna rzecz mi mało pasowała, czyli te nocki, jak mnie to wkurzało. Jak ja lubię sobie w nocy pospać, tak tutaj nie mogłem.
Ja pierdolę.
W nocy musiałem ciągle pracować, te nocki i nocki.
Ja pierdolę. Cały czas nawijka.
No nie wiem, po 2 latach, mamo, po 2 latach stwierdziłem, że ochrona nie dla mnie.
Nawijka do kijka. Dobra, niech skończę, bo naprawdę.
Ale i tak pracowałem trochę.
Kurwa, ile będzie nawijał?
Lubię, powiem ci mamo, że ale muszę ci mamo powiedzieć, że wspaniała dziewczyna. Chodziliśmy bardzo długo ze sobą, przez jakiś czas rozstaliśmy się, a w tej chwili już znowu się zeszliśmy. I wspaniała dziewczyna i bardzo bym chciał, żebyś ją poznała w przyszłości.
Jestem ciekawy, czy ją ukuł. Ukułeś ją?
Tak.
Ile razy?
3 razy.
Jak ty w ogóle masz na imię?
Jestem Wacław, człowiek legenda.
No jak kurwa, dwie legendy w domu? Nie może tak być. Jedna legenda musi być.
Bo trzeba pozmieniać. I ta lodówka tak dziwnie stoi, ten regał.
Dopiero przyjechałeś, pierwszy dzień jesteś, jeszcze nocy nie zaliczyłeś, a już kurwa chcesz przebudowę robić.
No, patrz, popatrz mamo, ten stół postawimy tutaj, przy okienku, patrz jak to fajnie będzie jaśniutko, będzie aż przyjemnie.
Zmianę. Przestań.
No i ten, ale powiedz mamo nawet, że ten zlew jakoś tak dziwnie jest tutaj.
Ja pierdolę.
Ta kuchnia taka malutka. Mamo, mamo, gdzie jesteś?
Ja pierdolę.
Mamo!
Ja się go... Jest...
O, tu jesteś, mamo! A mamo, właśnie jeszcze ma takie pytanie, a gdzie będzie mój pokój?
Na strychu ze mną nie będziesz mieszkał, bo ja przyprowadzam facetów.
Popatrz, mamo, tu jest jeden pokój, a tu jest drugi pokój.
Zapomnij, na strychu będziesz mieszkał, adoptować sobie będzie strych.
Nie, mamo, popatrz.
Nie.
Może w tamtym pokoju będę.
Nie. Chwila spokoju, poszedł do kibla, nie? Ale ja pierdolę z takim człowiekiem mieszkać. On nie mówi, tylko miauczy. Miauczy. No i co? Trzeba cierpić. Chwila spokoju, Jezus.
Mamo! Mamo! Mamo, słyszysz mnie?
Czego chcesz?
Nie ma papieru toaletowego.
Ja pierdolę. Ale się wjebałem.
Przyniesiesz mi?
O kurwa, ty widziałeś inwalida? Na wózku przyniesiesz mi. Idź do sklepu, kurwa, i kup, jak nie ma, nie?
Oj, mamo, mamo, bardzo cię kocham.
Jaki szantaż emocjonalny widziałem, jak mnie podbiera pod chuj, pod włos. No otwórz te drzwi!
Nie wyjdę stąd.
No patrz, bunt nastolatków, czujesz? Patrz, zamknął się już.
Powiedziałem sobie, że odejdź.